No siemaneczko wszystkim. No to przyjechałem na padok przetestować początek trasy. Myślę, że tam około trzech kilometrów już mamy zrobionej. Także jedziemy. Stąd będzie start. Akcja! Tu wejdą jeszcze beleczki, żeby was trochę spowolnić przed zakrętem. No i jedziemy! Tu musicie się schamować. Tu dużo się nie zmieniło, tak jak zawsze. Także widowisko dla kibiców będzie, myślę. A dla was pan zjazd. Hopka. Fajny, szeroki zakręt. I jedziemy dalej. Także dwie godziny, myślę, fajnego ścigania. Kolejna hopka. Oczywiście wjadą tu jeszcze słupki, taśmy do oznakowania. Na ten zakręt musicie uważać, bo tam nie jeden leżał na hard enduro. On jest pochyło w dół. No, tutaj wczoraj to równałem, bo zaliczyłem glebę kładem. To się jeszcze, myślę, wszystko rozjeździ.
Ale myślę, że początek traski dość fajny. Dynamiczny. O, no i opony, nie ma sensu super softów żadnych. Załóżcie sobie softa albo mediuma. Bo tu nie ma za dużo korzeni. No, rów możecie skakać lub delikatnie przejechać, jest kładka. Także myślę, że dwadzieścia pięć procent trasy zrobione. Około trzech kilometrów. Też możecie ładować ten rów, skakać. No i tu trochę się zmieniło, jedziemy w prawo. Dość stromy zjazd, ale nie napędzać się. Jedziemy w dół. Tu jeszcze wykosimy. No i podjazd już ten znacie. No, widzicie tutaj? Trzeba dobrze z dołu przywalić. Tu też na zjeździe uważać, tą belkę wyrzucimy. No, zapomniałem o niej. Ale myślę, że dwie godziny dobrej jazdy was czeka. Jadę na tyle Michelin Medium. Ale Maxxis czy Metzeler też sobie fajnie tu radzi. Tu trochę ciasno, ale wiadomo, no. Nie wszędzie możemy zrobić szeroko. I jedziemy w dół. Też uważać i napędzać się, bo mówię, tutaj te górki są takie zdradliwe. I zaraz dojedziemy do podjazdu, który nowy zrobiliśmy, którego nie wyjechałem. Na kolegi dwusuwia, ale to miał tam łysą gumę na dętce. No i tu maneta. Eee, masełko. Jak po maśle.
Także tak jak pisaliście, chcecie w klasie hobby trochę podjazdów, to robimy, żeby nie było nudy. Ale jakieś chickeny też zrobimy, nie? Jak ktoś sobie nie poradzi, to pojedzie chickenem z karą. Myślę dziesięcio czy tam piętnastominutową. No tutaj też nie polecam się napędzać, bo ładnie pcha. Tutaj siła natury zrobiła swoje, ale będziemy to wszystko wypełniać, równać. Także pojedziecie na dół tam. No i tutaj się zmieniło troszkę. Bo zjazd, który był zjazdem, teraz jest podjazdem, ale jego zrobimy do połowy, bo myślę, że no nie wszyscy go wyjadą. Do tego miejsca i tu w prawo zrobimy trawers, nie? Bo jest pion cholerny. Także, że myślę do tego miejsca wystarczająco. Jedziemy trawersem. Wiadomo, trasa amator będzie okrojona. Nie będzie tych trudnych tematów. Ale to jeszcze sobie omówimy przed zawodami i ustalimy co i jak, nie? No, także pierwsza część naszej pracy zrobiona, tu zarośnięte. Aż jestem ciekawy, ile wyszło. No, trzy piętnaście. Kurde, siedem minut. Prawie osiem. <laughs> No to co? My jutro działamy dalej. Pozdrowionka. Woo!